Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Dusze, promienie dusz, bratnie dusze, bliźniacze płomienie, naddusze i inne światy. Czym jest dusza? Dusza jest indywidualną stroną Stwórcy. Każdy z nas jest indywidualną duszą, ale jesteśmy również wewnętrzną częścią Stwórcy, jak zmarszczka na oceanie. Jeśli pozbędziesz się wszystkich warstw ego i osobowości, pozostanie nasza prawdziwa esencja, czyli dusza. Promienie duszy. Różne dusze mają tendencję do emanowania różnymi atrybutami i archetypami stworzenia. Istnieje schemat kolorów, który opisuje główne archetypy. Jest to ten sam, który jest używany w systemie czakr. Czerwony ma tendencję do oznaczania bardzo namiętnego i fizycznego, pomarańczowy bardzo towarzyskiego, żółty intelektualnego, zielony ziemskiego i zorientowanego na uzdrawianie, niebieski koncepcyjnego i mentalnego, indygo intuicyjnego i psychicznego, a fioletowy wyższej mądrości i transcendencji. Chociaż są to tylko archetypy, czasami przydatne jest kategoryzowanie dusz w ten sposób. Oczywiście klasyfikacje mogą być pułapką, ponieważ wszyscy jesteśmy wcielonym nieskończonym jednym. Żaden promień duszy nie jest lepszy od żadnego innego promienia duszy, po prostu inny. Istnieje wiele książek o czakrach i promieniach. Sugeruję, abyście Państwo poszukali w internecie dodatkowych informacji, aby pogłębić temat. Bratnie dusze. Każda dusza, z którą głęboko się łączysz, może być uważana za bratnią duszę. Ludzie mogą mieć wiele bratnich dusz. Zazwyczaj są to osoby, które mają podobne promienie i ścieżki duchowe i często są razem przez wiele wcieleń z przerwami. Bliźniacze płomienie bliźniaczy. Płomień to pojedyncza dusza, która reprezentuje tak zwaną drugą połowę ciebie, właściwie inna całość jest bardziej dokładne, ponieważ twój bliźniaczy płomień jest suwerenną istotą na własnych prawach. Kiedy dusze zostały pierwotnie odróżnione od całości, podzieliły się na pary, a następnie dzieliły się ponownie i ponownie, aż stały się miliardami fragmentów oryginalnej zakodowanej pary.
Jeden członek każdej oryginalnej pary dusz prawie zawsze pozostaje w wyższych wymiarach, aby przewodzić, podczas gdy drugi członek eksploruje niższe światy. Jesteśmy uwarunkowani, aby wierzyć, że musimy zjednoczyć się z przedstawicielem płci przeciwnej i żyć długo i szczęśliwie. Ponieważ większość z nas pierwotnie podzieliła się na pary męskich i żeńskich bliźniaczych płomieni, wszystko jest spolaryzowane męsko-żeńskie w kontinuum czasowym trzy D i cztery D. Przeciwieństwa się przyciągają jako sposób na powrót do równowagi. Związek doświadczany między mężczyzną i kobietą jest stanem transcendentnym, w ostatecznym sensie. Każdy z nich ma podstawową płeć, która jest dominująca podczas naszych wcieleń. Jednak w naszym pragnieniu doświadczenia wszystkiego, co dotyczy seksu, możemy przyjąć płeć przeciwną podczas konkretnych wcieleń. Jeśli silnie utożsamiamy się z płcią przeciwną podczas wcielenia, możemy przenieść to uczucie do przyszłych wcieleń i ostatecznie poczuć się przyciągnięci do tej samej płci. Na przykład bliźniaczy płomień przeważnie męskiej duszy zamieszkującej ciało kobiety będzie kobietą. W miarę ewolucji dusze stają się bardziej androgeniczne, mając zrównoważone obie strony swojej natury. Naddusze. Nasze indywidualne dusze zostały oddzielone od nadduszy. Naddusza składa się z dwunastu dusz, które dzielą się na sześć par. Bliźniaczy płomień jest drugim członkiem każdej pary. Ponowne zjednoczenie z nadduszą to doświadczenie piękne poza słowami. Chociaż wszystkie dwanaście pierwotnych dusz może być w podróży, eksplorując wszechświat, istnieje rdzeń nadduszy, który pozostaje w każdym z nas. To jest ta rodzina dusz, z którą pragniemy się ponownie zjednoczyć. Często nasze ziemskie rodziny wydają się blednąć w porównaniu. Pamiętając nasz stan przed separacją. Wiele lat temu Lea, mój własny bliźniaczy płomień, przyszedł do mnie w wizji i zobaczyłem, że istnieje w szóstej gęstości w eterycznych regionach Wenus. trzy D Wenus jest niesamowicie gorąca i trująca. W sześć D kolory wahają się od bieli do złota, pomarańczu i czerwieni, migocząc i łącząc się nieustannie.
Ciało świetliste sześć D jest oczywiście nieprzepuszczalne dla atmosfery. Tak jak na obrazach wizjonerskich artystów, wszędzie są krystaliczne świątynie i rzeki złotego światła spływające kaskadowo do bujnych ogrodów. Około trzech wcieleń temu w kontinuum czasowym Ziemi miałem doświadczenie wznoszenia się przez przestrzeń i do atmosfery Wenus pod koniec życia na Ziemi. Było to duchowe wzniesienie, gdzie ciało fizyczne zostaje w tyle. Tym razem czekam na fizyczne wzniesienie, dzięki któremu będę mógł swobodnie podróżować między Wenus a Ziemią według własnej woli. Mój bliźniaczy płomień Lea i inni powiedzieli mi, że gdy tylko osiągniemy wibrację pięć D, będą mogli się z nami mieszać. Znacznie łatwiej jest przejść z sześć D do pięć D niż z sześć D do trzy D. Daje nam to wiele bodźców do ciągłego wznoszenia się wibracji. Pamiętając inne światy. Wielu z nas przybyło na Ziemię po doświadczeniach w innych światach. Niektóre z tych światów znajdują się w naszym własnym układzie słonecznym, ale w tym czasie cywilizacje istnieją w wyższych gęstościach i są niewidoczne dla naszych teleskopów i satelitów. Inni pamiętają, że pochodzą ze światów wodnych. Istnieją kanały, które twierdzą, że w poprzednich życiach były delfinami lub wielorybami. Większość gatunków waleni na Ziemi zachowuje pewną wiedzę o innych światach, ale podobnie jak ludzie, utracili wiele ze swojej świadomości wyższych gęstości. Chociaż uważam się za Wenusjanina, mam również pewne plejadeańskie pochodzenie. Moja genetyka wydaje się być w osiemdziesięciu procentach wenusjańska i w dwudziestu procentach plejadejska, chociaż pociąga mnie Arkturus z powodów, które nie zostały ujawnione. W rzeczywistości istoty z Arkturusa stale proszą o współpracę ze mną. Jestem bardzo ostrożny w pracy z innymi bytami, ponieważ nawet jeśli są kochające i mądre, nie oznacza to, że praca z nimi jest koniecznie moją najwyższą ścieżką duszy. W miarę jak wzrastamy w wibracjach, będziemy coraz bardziej pamiętać nasze dziedzictwo pozaziemskie. Termin nasiona gwiazd był używany do opisywania dusz, które miały niewielkie lub żadne doświadczenie ziemskie przed tym wcieleniem. To prawda, że niektórzy z nas mieli setki wcieleń na Ziemi, podczas gdy inni mieli może jedno lub dwa, i wszystko pomiędzy.
Wolę nie używać terminu nasiona gwiazd, ponieważ wszyscy jesteśmy w pewnym stopniu nasionami gwiazd, tak jak wszyscy jesteśmy w pewnym stopniu istotami pozaziemskimi. Ostatecznie jesteśmy wszechświatem i wszystkim, co się w nim znajduje, więc ta dyskusja jest w tym momencie tylko dla rozrywki. Autor Sal Rachel. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.